Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy na serwerze derpmc kropka p l. Zresztą jak zawsze dzisiaj zagramy Bedwarsy, też jak zawsze, e, ale wyjątkowo, bo porównam sobie Blazing Packa versus normalna wersja. E, Co tutaj jest lepszego na Blazing Packu niż jak się gra normalnie? Zobaczymy różnicę i w ogóle co się zmienia. Może nie będzie to w stu procentach profesjonalny film, ale moja tutaj troszkę subiektywna opinia, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subiczka z dzwonkiem. Będzie mi bardzo miło, a ja już nie przedłużając, zapraszam do odcinka. N-, nie wiem, co będzie pierwsze, ale no już nie przedłużamy i lecimy. Pa! Dobrze, już nie przedłużając, jesteśmy na pierwszej arence. Na początku wybrałem Blazing Pack, a później będzie zwykły Minecraft. Pokażę wam dość dużą przepaść, ponieważ tutaj na Blazing Packu, jak pewnie większość z graczy wie, posiadamy na przykład, e, te tutaj kierunki, e, świata, nie wiem jak to określić, szczerze mówiąc, ale tak mi się wydaje. Tutaj k-, te case throw case, one się chyba tak nazywają, możecie mnie poprawić w komentarzu, <laughs> jeśli źle mówię, a wydaje mi się, że jest całkiem okej. Takie na przykład, popatrzcie, zaznaczenia świata. To jest naprawdę duże ułatwienie czasem. Czasem się może przydać, a dla niektórych może być to co prawda taki zwykły bajer, ale już nikt nie powie mi, że bajerem jest pokazywanie, ile bijecie, bo to naprawdę przyjemna rzecz i pokazuje, czy wasz skill wzrasta. Mój nie wzrasta, jak wiecie, mam mm, ci, co bywają na live'ach regularnie, które są w piątki, soboty zazwyczaj, to wiedzą, że po prostu biję z pięć C P S-ów w maksie, cztery pięć. No i to tyle, dalej nic nie posuwam się do przodu, ale przynajmniej o tym wiem. Patrzcie, jakie piękne możecie sobie zrobić, e, chmurki tutaj. Zobaczycie, jak brzydkie te chmury będą na zwykłym Minecrafcie. Słonko też jest dużo bardziej ulepszone, nie wiem jak to określić, ale jest dużo piękniejsze, ale przede wszystkim sprawdzimy, czy rośnie mi skill. To akurat Blazing Pack, e, nie powoduje raczej, to tak sprawdzamy sobie dla beki, nie? Wiecie o tym, że głównie to sprawdzamy funkcje takie typowe Blazing Packa, ale możecie też w Blazing Packu robić wiele więcej. Zaraz jak się odrodzę, to także wam pokażę. Tutaj patrzcie, możecie sobie daba zrobić. Czekajcie, ja nie umiem klikać pełno guzików naraz. Widzicie, daba możecie sobie zrobić. Jakbym lepiej umiał kierować wszystkim naraz, to by było lepiej, ale mi się nie chce. Dobrze, nieważne, pomińmy. T N T możecie sobie kupić, nie no to na zwykłym Minecrafcie też możecie, na Bedwarsach, nie mówię, że nie. Ale po trwaniu aren możecie zobaczyć, czy bardziej emocjonujące rozgrywki są, e, tutaj na Bedwarsach z Blazing Paczkiem, czy bez Blazing Paczka. Szczerze mówiąc, to wiem, że to tak nie jest, ale można sobie taką ciekawą statystykę przeprowadzić i policzyć na większej liczbie prób, wtedy na pewno uzyskamy statystyki odpowiednie.
Ale na pewno jakaś zabawa dodatkowa jest dzięki Blazing Packowi. Nie wszystko to też sprawa Blazing Packa. Zobaczycie, że część to tekstur packa. Mógłbym go wyłączyć, ale szczerze mówiąc aż tak nie będę raził swoich oczu. Mimo że na Blazing Packu nie jest aż tak źle, bez tekstur packa da się przetrwać. Możecie napisać, czy dużo u was tekstur pack zmienia na Blazing Packu i co uważacie. No tutaj tak te chmury troszkę tak, no nie wiem, no chyba tak pasuje, no w sumie Bedwarsy to w powietrzu są, <laughs> nie? Więc chyba jest całkiem spoczko. No ale ciężko mi określić. Dobra, jeden typek spadł. Aha, to mój. No, no ciekawe, czy gra na Blazing Packu. No to dużo powie, to jest jakiś random. Nie chciało mi się żadnych widzów z Discorda wołać, chociaż wiem, żebyście bardzo chętnie przyszli, ale chciałem już tutaj w pół godzinki wam nagrać na pewno i później sobie zmontować i przed dziewiętnastą trzydzieści mieć chociaż zmontowane, bo raczej wszystkiego nie zdążę zrobić, wyrenderować i wrzucić, opis wam napisać wielki. Bo to też opis jest dużo czasu zajmuje, tak z piętnaście minutek, moi drodzy, to na to się przeznacza, przynajmniej tak mi się wydaje. A jeszcze raz bym wam chciał powiedzieć, żebyście pisali komentarze, moi drodzy, ponieważ filmy się u, u mnie dużo gorzej e, oglądają niż live'y. Po prostu tak jest już bardzo długo na moim kanale i by było bardzo miło mi, jeśli bym zobaczył, ile osób je realnie ogląda, a nie ile jest wyświetleń głupich. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać stały widz. Takie coś w komentarzu, to zobaczymy, ile takich osóbek jest. Nawet jeśli jakiś inny miły komentarz, za który też bardzo dziękuję, bo czym więcej komentarzy, to tym milej na serduchu, a ja straciłem beda. No za dużo nie powiedziałem, to jeszcze... Aha. A, bo tutaj te opcje są. Tutaj jeszcze wam e, opiszę pod koniec, jakie możecie e, tutaj opcje Blazing Packu mieć dodatkowe, oprócz takich zwykłych. Limit F P S-ów w tle, no to takie wydajnościowe, jak ktoś ma gorszy komputerek. Wizualne tutaj podglądniku różne na F pięć. Fajne rzeczy, nowe, ciągle są wprowadzane. Jak widzicie, tutaj to żółte oznaczenie New też coś nam mówi, kolor klawiszy i te wszystkie tutaj przyjemne rzeczy możecie sobie zatrzymać i poczytać. A jeśli chcielibyście film o Blazing Packu i opisie tych opcji, to napiszcie w komentarzu, a chętnie przemyślę to, czy wam opisywać. E, i zostawcie tutaj jakieś, nie wiem, komentarze o tym bardzo liczne i jeśli będzie ich pełno, no to oczywiście taki film wykonam. A ja już nie przedłużając, lecę na arenkę ze zwykłym Minecraftem i zobaczycie, jak to gorzej jest jednak. Wiadomo, są inne paki jeszcze, ale to może w kolejnych odcinkach porównanie paków. Jak myślicie, jakieś laby mody i tak dalej. Dobra, lecimy.
Witam was bardzo serdecznie na arence bez Blazing Packa. Jak widzicie, już tych Keystrokersów nie ma, zaznaczania terenu także, no już niczego tutaj niestety nie ma takiego fajnego jak tam było. Tutaj już tego niestety nie zobaczymy, co jest bardzo przykrą sytuacją, bo mogłoby być też w normalnym Minecrafcie. Ekran jakby większy, ale to wiadomo idzie skonfigurować, nie ma tam tych opcji fajnych, dodatkowych. Daba także nie mogę zrobić o, niestety. Tutaj czat troszkę inaczej zrobiony, a niebo takie, jak widzicie, chmury zwykłe, takie chmurzaste, minecraftowe, kanciaste. Jednych ten klimat na pewno cieszy, wolą taki i niech grają sobie, a niektórzy lubią... Boże, jak ja gadam, Boże. <laughs> Inni lubią po prostu sobie ładniejszą grafikę. Wiadomo, w Minecrafcie takiej super grafiki to nigdy nie uświadczymy, chyba że wyjdzie e, nowa wersja jakaś, bo na razie taka chyba nie jest planowana, z tego co wiem, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli wiecie coś więcej ode mnie, to możecie oczywiście jak zawsze napisać to w komentarzu, a ja kupię sobie T N T, żeby zobaczyć. Możliwe, że zaraz nas rozwalą od razu na zwykłym Minecrafcie. Nie powiedziałbym, że to spowodowane jest głównie tym, że jestem na zwykłym. Bo też trzeba mieć na uwadze to, że gramy z innymi sojusznikami tutaj w party, nie w party, tylko z innymi po prostu w dwójeczkach. Po prostu gramy na innych mapach, a może na tych samych, na tych samych akurat mapach. Ale wiadomo, z innymi przeciwnikami to nigdy nie będzie się dało tak zrobić. Można po prostu wyprowadzić jakąś tam statystykę i średnią, a to już coś zawsze nam da, a ja spróbuję do Aqua zaatakować. Zobaczymy, ile będzie trwała tamta arena. Tam się udało dosyć krótko, niestety, więc może się wam wydawać, że tam przegraliśmy i że Blazing Pack jest gorszy i beka będzie jak tu wygram, a tam przegrałem, a ja gadam, że Blazing Pack lepszy. Ale to też nie można się tak tym sugerować. Jak widzicie, słońce tu jest na dole, ale tam jest drugie słońce, troszkę beczka, beczunia. No ale cóż, <laughs> bywa i tak. E, czy mnie stać na jakieś itemki? Chyba nie, chyba nie. Muszę sobie coś zebrać, dobrać jeszcze. No zobaczymy. Dobra, dobierzmy sobie troszkę tutaj tego. E, wełnianka oczywiście i T N T musi być, tylko mój teammate gdzieś polazł, nie wiem gdzie. Jest u różowych, a różowi też mają beda, więc będzie troszkę ciężko, ponieważ i u różowych jest on, a ja idę na bl-, blue czy aqua, na aqua, a później na blue może, więc mogę już stracić beda, a nie, na różowych idą czerwoni, więc to też działa na moją korzyść. O, morscy stracili beda, a to nie wiem czy aż tak dobrze, bo niebiescy rosną siłę przez to.
No zobaczymy, czy niebiescy pokonają. Oby nie pokonali morskich, bo tak to ja mogę mieć final kille fajne. Chyba że zdążą się odrodzić do tego czasu, kiedy ja przyjdę. Mój teammate nadal nie przyszedł tu do mnie, niestety. Co mówię z wielkim ubolewaniem. Dobra, gość nie widzi mnie i klepa Minecraft. No siada nawet nieźle klepa Minecraft. O, straciłem beda, więc długi film to niestety nie będzie, moi drodzy. Ale trzeba nadmienić, że ja osobiście wybrałbym grę na Blazing Packu. I na Blazing Packu nie nagrywa się, co prawda, ile mam F P S-ów, ale na Blazing Packu mam F P S-ów sześćset, bez Blazing Packa dwieście sześćdziesiąt. Na obu oczywiście da się grać bez problemu, bo to są duże F P S-y. I też mam troszkę inne ustawienia na zwykłym Minecrafcie, jed-, gram na jeden dwanaście, tam gram na jeden osiem. Wiadomo, nie jest tak podobnie, ale Blazing Pack i tak zwiększa wam wydajność Minecrafta, więc ja polecam serdecznie Blazing Packa. Jeśli chcielibyście, to mogę wam zrobić porównanie po prostu paczek jeszcze różnych, laby, mody i inne tego typu sprawy. Powiedzcie o tym w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Do zobaczyska. Piątka!